Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Około godziny piętnastej dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kępnie otrzymał zgłoszenie o zdarzeniu drogowym właśnie na tej drodze, gdzie się znajdujemy. Kierujący, dziewiętnastoletni mieszkaniec Mroczenia, kierujący osobowym B M W najprawdopodobniej stracił panowanie nad pojazdem w wyniku niedostosowania prędkości, po czym uderzył w przydrożne drzewa i kolejno uderzył w prawidłowo jadącą rowerzystkę. Na tą chwilę trwają czynności wyjaśniające całe to zdarzenie. Na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza Kępińskiej Komendy Technik Kryminalistyki. Ustalamy również dane kobiety. Na tą chwilę trwają wszystkie czynności zmierzające do ustalenia danych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.